Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz siedzącego na komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i Jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do Jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i z grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie. Wierność z niewiernością wymieszane w życiu. Wierność z niewiernością wymieszane w życiu. Słowo Boże dzisiaj, kochani bracia i siostry, kreśli obraz człowieka i Boga i odpowiada na pytanie, kim jest Bóg i kim naprawdę jest człowiek. Kiedy dwadzieścia sześć lat temu byłem na rekolekcjach dla kapłanów w Sulejówku pod Warszawą, podczas tych rekolekcji zostało postawione pytanie, dlaczego was, kapłanów, Bóg wybrał? Dlaczego akurat was? Ja sam zresztą poszukiwałem odpowiedzi na to pytanie przez cały czas seminaryjnych studiów i zanim przyszedłem do seminarium, zadawałem sobie pytanie, dlaczego ja? Naprawdę, Panie, byli lepsi. Dlaczego ja? I tam właśnie na tych rekolekcjach kapłan, który głosił konferencję, odpowiedział mi na to pytanie. Do dzisiaj nie znalazłem lepszej odpowiedzi. Przede wszystkim ta odpowiedź jest po prostu prawdziwa.
Odpowiedział mi tak. Bóg nie wybrał was z powodu was, waszych szczególnych zdolności, których zresztą sam jest autorem. Bóg nie wybrał was z powodu waszych talentów. Bóg nie wybrał was, bo jesteście piękni. Bóg nie wybrał was, bo macie jakieś szczególne dary, które też są Jego darem. A więc dlaczego Bóg was wybrał? Wybrał was ze względu na waszą słabość. Przyznam szczerze, że wtedy, gdy słyszałem te słowa, nie bardzo je rozumiałem. Zresztą świat dzisiejszy kompletnie inaczej traktuje wybranie. Wybrany to jest ten, który odnosi sukcesy. To jest ten, który ma coś naprawdę do zaoferowania. To jest ten, który ma mnóstwo ludzi wokół siebie, którymi kieruje, który ciągle jest na piedestale. A tutaj jesteś wybrany z powodu twojej słabości. I kochani moi, rzeczywiście te słowa wtedy wypowiedziane przez tego kapłana cały czas sprawdzają się w moim życiu. Czy ktoś jest tutaj w kościele, kto ma jakieś słabości? Ręka do góry. Wszyscy. Jak sądzicie, z jakiego powodu Bóg was wybrał? Byście byli w małżeństwie, byście byli w rodzinie, byście byli w tym środowisku, w którym przychodzi wam żyć. Z jakiego powodu? Tak, oczywiście. On nas kocha. I powodem tym jest też to, że kocha nas, i to jest połowa prawdy, z naszymi słabościami. Bo On je wszystkie zna. Wszystkie są Mu jawne. Nawet jakby ktoś w ciemnościach grzeszył, On nie brzydzi się nikim z nas, pomimo obrzydliwości czasami naszych grzechów. Wybrał mnie i ciebie z powodu mojej i twojej słabości, kruchości, delikatności. I prorok Ozeasz dzisiaj w pierwszym czytaniu wzywa nas, byśmy chcieli poznać, czyli pokochać Boga.
Ale równocześnie, mimo wierności Boga, który to jest wierny człowiekowi w miłości i w tym wybraniu, jednocześnie ta wierność Boga spotyka się z moją niewiernością. Bo zobaczcie, jak pięknie Ozeasz opisuje naszą niewierność. Jaki on jest delikatny, ten prorok. Mówi tak. Nasza miłość podobna do chmur o świtaniu. Czyli chmury przepływają, znikają. O świtaniu, a już po południu nie wiadomo. Nasza miłość jak rosa o poranku. Czyli jak tylko słońca trochę więcej będzie, no to skończy się rosa. Czyli nie trwa ta miłość w nas nawet całego dnia. I to jest jakaś prawda o nas, że wierność z niewiernością, moi drodzy, wymieszane w moim życiu. Wierność Boga i moja niewierność. Dlatego Pan wychowuje nas przez swoje słowo. Posyła nam proroków. Prawo, czyli przykazania, daje nam Kościół. Jak tak, tak jak rodzice wychowują swoje dzieci, tak Pan prowadzi swój lud. Bo Bóg tęskni za człowiekiem, tęskni za odpowiedzią miłości z naszej strony na Jego miłość. Kiedy czytamy też dzisiejszy fragment listu do Rzymian, to dostrzegamy tam Abrahama, który wbrew nadziei uwierzył nadziei. To brzmi dość intrygująco, bo jak to wbrew nadziei uwierzył nadziei? Tak. Czy ktoś jest z nas tutaj, kto ma dziewięćdziesiąt dziewięć lat? Nie ma. To wyobraźmy sobie, że Abraham, który ma dziewięćdziesiąt dziewięć lat, słyszy od Boga obietnicę. Za rok o tej porze będziesz miał syna. Sara, jego żona, ma osiemdziesiąt dziewięć lat. Za rok o tej porze będziesz bawić syna. Co robi Abraham z tą obietnicą Boga? Uwierzył nadziei wbrew nadziei, bo po ludzku ciało mówi, to nie czas na rodzenie dzieci. Ale dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych.
I moi kochani, faktycznie ta obietnica wierności Boga wobec człowieka spełnia się, kiedy Abraham ma sto lat, rodzi mu się syn Izaak, a jego żona ma lat dziewięćdziesiąt. Boże obietnice, wierność z niewiernością miesza się w życiu. Wierność Boga z niewiernością naszą. Wreszcie Mateusz Ewangelista dzisiaj pokazuje nam obraz samego siebie. To jest bardzo ciekawe. W swojej Ewangelii, którą napisał, opisuje samego siebie, opisuje swoje doświadczenie. Mateusz był celnikiem. W Ewangelii Łukasza jego imię to Lewi. Lewi Mateusz. Co znaczy słowo Lewi w hebrajskim języku? To znaczy przywiązany. Przywiązany. Do czego Mateusz Lewi był przywiązany? Był przywiązany, moi drodzy, do swojej wizji, do pieniędzy, do cwaniactwa. Co więcej, nienawidził swojego narodu, bo skoro zaczął współpracować i kolaborować z okupantem, czyli z Rzymianami, to znaczy, że nienawidził też swojego narodu. Odciął się od niego zupełnie, zamknął się w komorze celnej i przywiązał się do tych rzeczy. I co się dzieje? Oto spotyka go Jezus. Patrzy na niego i mówi: pójdź za mną. A on co robi? Natychmiast wstaje i idzie za Jezusem. Zostawia komorę celną. Zostawia to wszystko, co go przywiązywało, co go czyniło człowiekiem nieszczęśliwym. On był przywiązany też do sposobu patrzenia na samego siebie, który ukształtowany został przez opinię wielu ludzi. To jest ten najgorszy, ty się z nim nie zadawaj, on nie jest godzien zaufania, to jest kłamca, oszust, on cię wyprowadzi w pole. Co więcej, on miał też świadomość, że wiele rodzin i małżeństw przez niego było zmarnowanych. Bo jeżeli odebrał ostatnie pieniądze matce z dzieckiem, jeżeli odebrał ostatnie pieniądze rodzinie, która miała je na utrzymanie, to on musiał mieć świadomość tego, że był przyczyną wielu tragedii rodzinnych, domowych, społecznych.
Bo on się przywiązał do tego, co nie jest Bogiem. I co robi Jezus? Wybiera go ze względu na jego zdolności, wybiera go ze względu na jego ekonomiczne talenty, ze względu na jego świetne oszukiwanie? Nie. Wybiera go ze względu na jego słabość. Ostatnie zdanie dzisiejszej Ewangelii jest potwierdzeniem tej tezy, że nie przyszedłem wybierać sprawiedliwych, ale grzeszników. I znowu ponawiam pytanie, czy są tu jacyś grzesznicy? Nie ma pewności. Ja jestem pewien, nie mam wątpliwości co do siebie. Kochani, no właśnie, Pan Bóg wybiera to, co małe w oczach świata, to, co wydaje się w ogóle liche, słabe, kompletnie bez żadnego blichtru, bez żadnych, moi drodzy, fanfar. Wybiera małych i słabych, aby realizować swoje obietnice, bo wierność z niewiernością miesza się w moim i twoim życiu. To możemy sobie też postawić pytanie, a do czego ja jestem dzisiaj przywiązany? Co dzisiaj mnie krępuje? Co dzisiaj mnie zniewala w jakiś sposób? No oczywiście takim zniewoleniem może być lęk, niepokój. To jest grzech, z którym się związałem. Właśnie człowiek czasami przez lata jest związany z grzechem, jakby wziął z nim ślub. Nie chce go, a jednocześnie wraca do niego. Wreszcie związaniem mogą być uczucia nienawiści i niechęci do drugiego człowieka. Nie chcę mu wybaczyć. To może być ucieczka we własny świat. To jest taki pokoik, w którym tylko ja jestem i mam ten swój bałagan i chronię go z każdej strony, żeby nikt się nie dowiedział. A na zewnątrz udaję wielkiego, czystego. Tą komorą celną może być na przykład ucieczka dla mężczyzn, to może być na przykład ucieczka w pracoholizm, w kult ciała, samochód. To może być także pasja, towarzystwo, objadanie się. Dla kobiet tą ucieczką może być miłość do dziecka z pominięciem męża. Na przykład żona już od dwóch lat śpi tylko z synkiem. Czy ona ślubowała synkowi?
Taką ucieczką może być także, moi drodzy, to, że kobieta ucieka od tych trudności, na przykład w zakupoholizm. Kolejna torebka. Pytam kiedyś jedną panią, e, byłaś na zakupach? No tak, byłam. I co, torebka? Tak, szesnasta. Ja mówię, jeszcze coś? No i buty. No to już nie pytam. Tak, ale to wynika właśnie z jakiegoś takiego ogromnego poczucia jakby niekochania. Nie jestem w stanie się wyrwać z tego. Po prostu to mnie ciągnie jak magnes. Taką komorą celną, w której mogę być, jest życie obok swej rodziny. Nieodcięta pępowina, na przykład w relacjach z mamą syna. Teściowa, mama może zniszczyć każde małżeństwo i rodzinę. Chcąc dobrze dla swojego synka. Tylko że on już jest mężem, on już jest duży, on nie jest dzidziusiem. No chyba że chce dalej pielęgnować dzidziusia dla jego dobra, czyli dla nieszczęścia tego domu. Lekarstwem dla nas, kochani bracia i siostry, jest właśnie Pan Bóg. Byśmy przyjęli siebie i zaakceptowali z miłością swoją słabość. Nie to, że będę chciał grzeszyć, tylko to, że ja nie potrafię w pewnych sytuacjach wyjść z komory celnej, że tylko Jezus może powiedzieć do mnie: pójdź za mną, zaufaj mi, nie bój się, poprowadzę cię, nie zginiesz. Mocą jest Eucharystia za każdym razem, kiedy przyjmujesz Jezusa w Komunii Świętej, za każdym razem, kiedy klękasz w konfesjonale. Tu jest Twoja moc pojednania, miłosierdzia, przebaczenia i siły, by wytrzymać życie. Bo w życiu miesza się wierność z niewiernością. Ostatnio opowiadała mi pewna kobieta, że po kilku latach w końcu założyła obrączkę. Pytam, jak to? Tak, bo od kilku lat nie noszę obrączki, bo mój mąż żyje tak, jakby nie był moim mężem. A to dlaczego teraz założyłaś obrączkę? Czy coś się zmieniło? Tak. Jedno małe światełko się pojawiło. Odezwał się do dziecka. Więc założyłam obrączkę. Ale przez cały ten czas, mimo że tej obrączki nie nosiła, to codziennie były różańce, były pompejanki, były Eucharystie, były czuwania, czy były modlitwy.
Trzy dni temu mówi, założyłam obrączkę. Panie Jezu, który znasz nasze serca i znasz naszą słabość i wiesz, jak łatwo ulegamy, by się zamykać w komorze celnej, przyjdź nam z pomocą, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.